Witajcie moi kochani. Tu Nazar Tarot Ibraimow, tarocista jasnowidz, wasz tarocista jasnowidz. Pół godziny temu otrzymałem maila z linkiem do wiadomości praktycznie numer jeden na temat z wirtualnej Polski na temat Białorusi. Taki tytuł. Białoruś, Aleksander Łukaszenka. Okrążyliśmy Grodno, rozmieściliśmy połowę armii. I co czytam? Premier Rosji Michaił Miszustin odwiedził w czwartek Białoruś. Spotkał się między innymi z Aleksandrem Łukaszenką, który poinformował go, że skierował połowę armii na granicę z Polską i Litwą. Widzicie, co się dzieje u nas. My widzieliśmy, co się dzieje wokół Rosji. Mówią o zagrożeniu ze strony NATO. Rozmieściliśmy praktycznie połowę naszej białoruskiej armii. Faktycznie kontrolujemy zachodnie granice z Litwą i Polską. Jak często mówię, faktycznie okrążyliśmy Grodno, żeby przeciwstawiać się tym zagrożeniom. W dalszej części artykułu jest, jak są umocowane też wojska rosyjskie. Moi drodzy, dziś to do mnie przyszło, że dziś spotkał się premier Rosji Michaił Miszustin z Aleksandrem Łukaszenką i ustalili, żeby wojska mieć przy granicy z Polską i Litwą. A cóż ja powiedziałem? Podczas ostatniego filmiku pod tytułem Wizja o wojnie w Polsce, Jasnowidz o wojnie w Polsce, Tarot o wojnie, jeden z czterech film. Miałem bardzo wyraźne wizje dotyczące właśnie Łukaszenki. Proszę przesłuchać. Mówiłem, że jest w swoim gabinecie, zastanawia się. Ja już czułem to, co się teraz stało. I ci, którzy kwestionują i mówią, że mam wizję z jakichś równoległych światów, puknijcie się trochę we łby. We łby się trzeba puknąć, bo wy głów nie macie. Dajcie tym, którzy y, słuchają i, i, i dochodzi to do nich, się przygotować. Nie ośmieszajcie tego, co się na oczach waszych dzieje. Po prostu ja odczytałem tą energię wyraźnie Łukaszenki, ponieważ on już wtedy miał tę informację, że wojska będą rosyjskie i białoruskie przy granicy Polski i Litwy rozmieszczone. Już wtedy. Dlatego tak chodził. Ja to wyczułem. To jest dowód na moje jasnowidzenia. Ale nie będę udowadniał. Za wiele lat pracuję. Jest tyle osób, którym pomogłem.
Ale nie przypuszczałem, że to wszystko się zacznie dziać tak szybko. Mowa jest o Litwie, a cóż ja powiedziałem, że jaki kraj będzie pierwszy zaatakowany? Nie bez powodu Łukaszenka, gdzie powiedziałem, że zastanawia się, będzie dawał sygnały Polsce. Jak to będzie wyglądało, że ma jakieś sumienie się u tego dyktatora odzywa, że będzie dawał sygnały, pośrednio będzie chciał informować. I to czyni teraz ten dyktator. Wojska przy granicy Polski i Litwy, a powiedziałem w wizji o wojnie w Polsce z wczoraj, że właśnie pierwsza będzie Litwa, Wilno, w sposób szczególny zniszczony. I następnego dnia, a może szybciej, Rosjanie rzucą się z pięciu stron na Polskę. Proszę nie mówić o jakichś takich filozofiach swoich, że to są światły równoległe, które opisuję. Kiedyś też tak myślano. Światły równolegle, równoległe, kiedy Ossowiecki, kiedy inni mówili o tym, co czeka Polskę. Mówili w trzydziestym siódmym, ósmym i trzydziestym dziewiątym roku. Proszę poczytać, jak byli ci ludzie ośmieszani, a później co się okazało? Że ten, który mądry, to wyciągnął z tego wnioski i się przygotował, bo ja nie tworzę tych filmików, żeby was straszyć albo zaspokoić waszą ciekawość, próżność, ale byście się wewnętrznie przygotowali. Bo w pewnym momencie my wszyscy będziemy sobie równi. Nikt nic nie będzie miał. Nawet ten bardzo bogaty teraz nie będzie miał szklanki wody, jeśli jest z miasta. Wszyscy będziemy równi, ale wygrają i pozostaną mocni psychicznie ci, którzy będą w pożodze, w ogniu, w dymie, w chaosie myśleć racjonalniej. A więc jeżeli to teraz do was dojdzie, ta informacja, będziecie wiedzieć, co się będzie działo, to będziecie wiedzieć po pierwsze, w jaką stronę uciekać, czy jaką część Polski, która z części Polski, a to powiem w następnym filmiku, będzie bezpieczna, co się w waszych miastach będzie działo, bo będę mówił o różnych miastach w Polsce. Piszecie do mnie maile, ale w szczególności czytam komentarze pod filmikami. Wskazujecie miasta, obszary, jakie poruszyć w wizji. Ja sobie powoli zapisuję.
Nie gwarantuję, że każde miasto, bo już wskazaliśmy, wskazaliście mi trzydzieści miast. Ponad, no ile tu mam wskazanych? trzydzieści trzy. A więc y, pewnie nie wszystkie, bo ile by ten filmik musiał trwać? Cztery godziny. Wybiorę te, po których rzeczywiście, bo niektóre wskazane to y, te wojska, y, bo to będą pięć jakby dywizji, one, czy pięć takich klinów, one nie będą y, po tych miastach się poruszać. Duże znaczenie będą miały wsie. Na razie nie mogę mówić, ale Wielkopolska wstrzyma oddech. Wielkopolska wstrzyma oddech. Bo przed wejściem na tą stronę zachodniej Europy będą chcieli pokazać Rosjanie, jacy oni są barbarzyńcy. Więc ci, którzy mi mówią, że ma pan jakieś z innych światów, słuchajcie, puknijcie się we łby, bo wy mózgów to nie macie. Ja nie obrażam nikogo, ale żal mi po prostu tych, którzy słuchają i wiedzą, że jest to prawda, dzieje się to na naszych oczach. Dam link pod tym filmikiem do tego artykułu. Przeczytajcie sobie. Ukazał się no już teraz czterdzieści minut temu. Wyraźnie, wyraźnie mówią. Polska i Litwa jest wskazywana. Nie mogłem tego wiedzieć. Proszę słuchać, wyciągać wnioski, przygotowywać się. Powinna zapaść cisza, kiedy oglądacie te filmy. Zobaczcie, miałem tak wyraźną wizję, że Łukaszenka będzie mówił, co się będzie działo, bo sumienie go będzie dręczyć. Słuchajcie, robiłem wizję dla Józefa Oleksego i miałem wizję, że on ma, że jest wierzący, że ma w szufladzie różaniec. Wizji na temat Józefa Oleksego. I co? Po śmierci najbliższy, jeden z bliskich członków rodziny yy, świętej pamięci Józefa Oleksego, byłego wicepremiera i marszałka Sejmu, zgłosił się do mnie po wróżbę. I zadałem to pytanie. Wszystko się zgadza. Panie Nazar. Miał rzeczywiście różaniec. Do końca był wierzący, a przed śmiercią się wyspowiadał. Więc naprawdę więcej pokory do tego, co ja robię. Nie chcę czytać żadnych komentarzy o jakichś równoległych światach. Zostawcie to sobie.
Więcej pokory i szacunku do czyjejś pracy. Bo ja nie robię tego dla poklasku. Niektórzy piszą dla pieniędzy. A jakie mam z tego pieniądze? Że czas tracę, mógłbym równie dobrze y, nagrania robić i filmy dla ludzi. Za pieniądze właśnie. Ja nie mam takiego sprzętu jak może inne wróżki, tarociści. Wszystko nagrywa się w telefonie. Kiedy się nagrywa, kiedy się to transmituje do komputera, to ja w tym czasie nie mogę nagrywać filmów dla innych ludzi. I, i tak naprawdę ja nagrywając dla was tracę, ale ja tak do tego nie podchodzę. Ja uważam, że spełniam misję, bo po to mam ten dar przekazany, aby ludziom służyć. To jest wyraz mojej służby i miłości wobec narodu polskiego, bo wiedzę, którą mam, nie zachowuję sobie. Jestem poruszony tym, że to się tak szybko dzieje. W następnej części będą terminy, daty. To się zadzieje szybciej, jak myślicie. Szybciej, jak myślicie. Tak wyraźno miałem wizję o Łukaszence. Proszę o tej Litwie. Co mówi właśnie ta Litwa i Polska zagrożone? I co mówi dalej Łukaszenka? Spokojnego życia nie będzie. Ale Białoruś jest w pełni zdeterminowana. Białoruś wystawia pazury, bo Biał- za Białorusią stoi federacja, by obronić swoją suwerenność i niepodległość. Miał powiedzieć w rozmowie z premierem Rosji Łukaszenka, cytowany przez białoruską agencję Biełta. Biełta. Kochani, mało tego, jest informacja, a co powiedziałem? Strzeżcie się, gdy przy granicy z Litwą i Polską będą ćwiczenia. A co jest napisane? Przypomnijmy, że wcześniej Łukaszenka oskarżał Zachód o zamiar odcięcia części kraju w obwodzie grodzieńskim. Sam powiedział, że w sobotę odwiedzi ten region, w którym białoruskie oddziały wojskowe mają prowadzić ćwiczenia. Zastanówcie się, co ja powiedziałem. Porównajcie to z moją wizją. Ostatnią. Wszystko sprawdza się na waszych oczach. Ludzie, ocknijcie się. Czasu macie niewiele. Przyjdzie czas, że nie będzie internetu w Polsce, będzie odcinany. Jechałem pociągiem. Już kiedyś opowiadałem tą historię, a może to mówiłem któryś z moich klientek, nie pamięta. Jechałem pociągiem. Jechało dwóch studentów z Ukrainy, chłopiec i dziewczyna.
I w pewnym momencie, no tak rozmawiamy, ludzie się otwierają, często przy mnie. I ta dziewczyna jakby mnie dotknęła, niechcący. Wtedy miałem taką iskrę. Widziałem obraz jej babcie i takie słowa, że żeby się śpieszyli z miłością wobec niej, bo wkrótce ona nie będzie Ukrainką. I im to powiedziałem, oni otworzyli oczy, co ja mówię, pewnie pomyśleli pomylony, albo tak jak niektórzy z was, wizja z innego, równoległego świata. Hola, hola. Nie minęły cztery miesiące? No, ponad może. I się okazało, że zielone ludziki, wiemy kto z federacji zaatakował część Ukrainy i babcia niestety ich znalazła się po tamtej stronie. Także drodzy Państwo, więcej pokory. Więcej pokory. Z tym Was zostawiam. Przemyślcie, zobaczcie ten artykuł, porównajcie z moją wizją. Nie robię tego, żebyście się lękali, to powtarzam, ale przygotowali. Bardzo dużymi zwycięzcami w tej wojnie nie będą ludzie bogaci, bo powtarzam, pieniądze w Polsce stracą tak na wartości, że tak jak na przykład ktoś ma teraz na koncie pół miliona, to za to będzie mógł kupić, przypuśćmy, w czasie wojny, no, pół kostki ma- masła ze wsi. Także zastanówcie się. Może przesadziłem, może kilka kostek, ale bardzo niewiele. Tak jak teraz można sobie jakieś wielkie rzeczy kupić, tak wtedy to naprawdę nie będzie miało wartości. Taczkami będziecie mogli ludziom wieść pieniądze. Te polskie złotówki no, niestety nie będą miały wartości. Dlatego wszyscy bogaci z biednymi się zrównamy. My biedni będziemy tak samo mogli patrzeć w tą samą stronę, w tym samym kierunku, co ci bardzo bogaci. Będzie się liczyć psychika, będzie się liczyć realizm, umiejętność otrząśnięcia się w sytuacjach paso, pa, pas, pasce, w sytuacjach krytycznych, trudnych. Ci ludzie wygrają, bo będą podejmować racjonalne, mądre, wyważone decyzje. Póki macie czas, słuchajcie i szanujcie moją pracę. Nie chcę czytać komentarzy o światach równoległych. I od razu zapowiadam, je będę kasował. I proszę wszystkich innych, żeby reagowali na takie komentarze bardzo ostro. Albo się uratujemy, albo wszyscy zginiemy. Pozdrawiam Was, zapraszam do tego artykułu i załamuję ręce, bo nie chciałem i nie chcę, żeby to się stało i żeby to się działo tak szybko. Pozdrawiam Was.